O chuj. Kurwa, grad pada. Pizda i kurwa po heblach. Pizda i po heblach. Ale cię kurwa obsmaruje biografia tego chuja na zeczce. Tak to nazwę.
Call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky.
O kurwa! Rozprostowałem nogi w kolanach, to się czuję jak... O Jezu. To jedziesz powoli po prostu. Na całej się schopki nisko. Dawaj dziewczyny! Kurwa, pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu, wszystko <laughs> robię sam. To na razie jest ściernisko. Kurwa, bracia pierdolę. Polacy nie mają kultury. Pole, pole.
To będzie przez tego ryja.
Ja pierdolę, kurwa, mua, mua. No. Łe, kurwa. Już jadą po ciebie.
A, pogotowe gazowe, kurwa.
No przecież katalizator masz wycięty na bank.
Nie,
No to pogotowie gazowe. Siedzisko na dojną sukę tu masz.
no.
No.
Tak
Ja, ja ci ogarnę jakąś sukę na plecach jak chcesz. Tramwajem jeżdżą.
Kurwa, to z tego fajata my zdążymy, kurwa, nie?
No kurwa, ma C B tysiąc i nie chcę go rozjebać, a ty masz G P Z pięćset pożyczoną i tobie jeden chuj. Kurwa tej. Jakby ktoś trzepał dywan. Cześć. Yy, paragon.
Tyle wiem.
Nie zbieram. Tam cztery grosze nie trzeba.
Chuj, to
<laughs> Ale dobrze, jak pani dała, to dziękuję. I tak dostałem te cztery grosze, kurwa. Ale nic nie było żadnego psu, kurwa. Ała, kurwa tej. Jakieś robactwo, ale taki duży pener mi wykurwił w ryj. Ała. To kurwa przez... Pizda! <laughs> Dziś, kurwa. Uważaj. No, widać. Dawca jebany. Znaczy wiesz, nie powiem, nie jestem kurwa najlepszym kierowcą, jeśli chodzi o przepisy, ale tak bym nie jeździł jednak. Uśmiech do kamery. No, pięknie kurwa, na Facebooka. Na seks. Loda mu zrobi. Stanęli sobie za krzakiem. Zrób mi loda. Dobrze. Widzę, bo to jest sezon. No ty chuju. Tylko nie to. O chuj. O chuj.
Przerąbane macie.
Czemu?
A kamerę masz?
Tak jest.
A przewieziesz mnie?
Nie. Nie ma pani kasku. I poza tym jest niefajna, sprzyjająca pogoda na takie przejażdżki.
Ale tylko tu kawałek.
Nie, nie, nie.
No ho.
Proszę mi wybaczyć, ale niestety. Dla bezpiecz...
Ej, a wiesz o tym, że to jest... Yy...
Dla bezpieczeństwa muszę pani odmówić.
Ja... Ja wiem. Ja nie chcę. Nie chcę, bo jakbym to kurde tam była, to bym była tam. Ale mówię szczerze. Organy wasze.
Tak? Jak będzie pani kiedyś potrzebować, to może trafi pani na moje.
Pewnie.
Jeśli o to pani chodzi. Miłego dnia pani życzę.
Dasz radę?
Ja pierdolę. Jadę?
Aha. Dzięki wielkie. <laughs> Jaka przyczajka, nie? Słowiański przykuc.
Masz mój silnik.
Tak?
Masz mój silnik, mówię.
Tak?
Mam K L M pięćset, taki sam silnik.
Tak? Dobre maszyny.
Dobre.